Cześć, jesteśmy znowu w Kosobudach. Ostatnio pokazywaliśmy Wam szlak czerwony, ale dzisiaj wybierzemy się na drugą stronę drogi, aby pójść ścieżką przyrodniczo-dydaktyczną na Górę Niedźwiedź. Jedną z atrakcji tego szlaku jest możliwość podziwiania koników polskich. Ale my mamy wyjątkowe szczęście, bo spotkaliśmy je już na samym początku trasy. Koniki polskie możecie zazwyczaj spotkać na Floriance i tam o nich już Wam opowiadaliśmy. A my idziemy na Górę Niedźwiedź. Nasza dzisiejsza trasa mierzy około trzech kilometrów, a wejście na szlak jest bardzo blisko parkingu. Więc wyruszymy tędy, kierując się na początku w dół ścieżką przyrodniczą na Górę Niedźwiedź, a wrócimy szlakiem partyzanckim. Mam tutaj dziś małe déjà vu, ponieważ ścieżkę chcieliśmy pokazać Wam latem, ale po przejściu dosłownie kilku metrów w tamtą stronę znalazłam już kilka kleszczy na swoich spodniach i one spowodowały, że postanowiliśmy zawrócić. Ale jesteśmy tu dzisiaj i spróbujemy tym razem dojść do jej samego końca, czyli na Górę Niedźwiedź. Dzisiaj szlak wygląda dużo lepiej niż latem i możemy podziwiać kolorowe jesienne barwy, więc być może dobrze, że wtedy nam się nie udało tutaj dotrzeć. Idziemy dalej, kierując się oznaczeniami szlaku. Szlak też jest o wiele lepiej przygotowany niż wtedy latem, ponieważ jest szeroki i wykoszony, więc wygodnie można tędy przejść. Idąc szlakiem znajdziecie takie pulpity, na których znajdują się ciekawe informacje o otaczającej nas przyrodzie. Tutaj dowiecie się o odnowieniach jodłowych i o tym, że jodła pospolita jest oprócz buka najcenniejszym gatunkiem lasotwórczym Roztoczańskiego Parku Narodowego. I dowiecie się, dlaczego warto je tutaj sadzić i chronić. Ta tablica informuje nas natomiast o gatunkach inwazyjnych, do których w tutejszych lasach należą między innymi dąb czerwony, który pięknie się prezentuje, ale jest gatunkiem, który bardzo się rozprzestrzenia, zagłuszając rodzime gatunki. Innym jest czeremcha amerykańska, która również jest bardzo trudna do wyplenienia. I zaraz za tablicą możecie zobaczyć przykład naoczny wycięcia dębów na odpowiedniej wysokości, która nie pozwala im, aby puszczały pędy. Po chwili opuszczamy las i nadal kierując się szlakiem zielonym, dochodzimy do rozległych łąk. Poszłam na łąkę.
Po przejściu płaską częścią lasu wychodzimy teraz na niezbyt strome podejście. Prosto do góry Niedźwiedź, która jest naszym dzisiejszym głównym celem. Możemy tu podziwiać krajobraz wśród leśnych łąk i wypatrywać koników polskich oraz innych zwierzątek. Szlak jest dobrze oznaczony, a im wyżej się wspinamy, tym ładniejsze widoki możemy obserwować. Podejście, choć niezbyt wymagające, chwilę nam zajmie, więc do zobaczenia na szczycie. Trochę Was oszukałam, mówiąc, że będzie to trasa lekka, bo jednak można się odrobinę zasapać. Idziemy teraz znowu do lasu. W drodze na szczyt napotykamy szlaban, a za nim znajduje się już teren Roztoczańskiego Parku Narodowego. A to oznacza pewne zasady, które zobaczycie na tej tablicy. Natomiast jest najboleśniejsza z nich, obowiązująca właśnie jesienią. Nie wolno zbierać grzybów. Choć grzybów jest tutaj sporo i naprawdę kuszą, żeby je zabrać do domu, są one pokarmem dla zwierzątek, więc nie powinniśmy im ich zjadać. Z nami grzyby są bezpieczne, ponieważ ich nie zrywamy, dlatego że się na nich nie znamy. Ale jeżeli macie ochotę na pyszny sos grzybowy z grzybów z roztoczańskich lasów, możecie je kupić u mieszkańców przy drogach, jadąc samochodem. Na górze góry znajdziecie ogrodzoną polanę, na której zazwyczaj pasą się koniki polskie. Chyba że mają wolne i znajdziecie je przy parkingu. Poniekąd koniki są tutaj w pracy i spełniają podobną funkcję jak owce w Tatrach. Podczas wypasu są naturalnymi kosiarkami i dbają o to, aby łąka nie zarosła. Widać już pierwsze oznaki złotej polskiej jesieni. I chociaż jeszcze nie wszystkie drzewa są pięknie wybarwione, jeśli przyjedziecie tutaj odrobinkę po nas, na pewno będzie już bardzo pięknie i kolorowo. Po drodze docieramy do bardzo fajnego miejsca. Może nie jest to pełnowymiarowa wiata, więc nie schronicie się tutaj przed deszczem, ale jest to miejsce piknikowe, gdzie możecie odpocząć i sobie coś przekąsić. My niestety nie zabraliśmy z domu szarlotki, więc możemy tylko sobie tutaj posiedzieć. W związku z tym długo tam nie posiedzieliśmy. Idziemy dalej przez las, ponieważ już niedługo kończymy naszą wycieczkę, bo ścieżka właśnie się kończy. Z tego miejsca możecie pójść dalej czerwonym szlakiem partyzanckim. Dotrzecie nim do Wojdy lub tak jak my, do Kosobud i do parkingu. Bardzo polecamy Wam wybrać się na ten szlak, ponieważ jest on ciekawy, zróżnicowany, a niezbyt wymagający. Możecie się tutaj wiele dowiedzieć o otaczającej nas roztoczańskiej przyrodzie, a może będziecie mieli takie szczęście jak my i spotkacie koniki polskie. Do zobaczenia w kolejnym niezwykłym miejscu.